29 listopada 2022 roku udałem się na Pocztę Polską, do placówki Poczty Polskiej przy ulicy Pasłęckiej, w Galerii pod Dębami. Miałem tylko jedno awizo wystawione przez listonosza, że jest przesyłka o numerze końcowym 13683. Na tej podstawie wydano mi list polecony Sądu Rejonowego w Pułtusku i zadając pytanie, czy są jeszcze jakieś inne przesyłki, pani Elżbieta powiedziała, że są jeszcze listy. Stwierdziłem, że nie mam awiz. Listy zostały wydane. Jest to pismo Sądu Okręgowego w Warszawie z pierwszego Wydziału Cywilnego. Notabene pismo to sporządziła ścigana przeze mnie Bożena Chłopecka, która już w 2009 roku dopuściła się ohydnego matactwa sędziowskiego, sporządzając postanowienie, wydając postanowienie o tym, że wyrok nie został wydany, jednocześnie tego samego dnia wyrok wydała. Problem tylko, czy wyrok był wydany przed postanowieniem, czy po postanowieniu. Sprawa była w sądzie apelacyjnym w Warszawie i niestety sędziowie nie dostrzegli tego przestępstwa, nie zauważyli. Oraz pismo z Sądu Najwyższego o tym, że moja skarga o przewlekłość postępowania w sądzie apelacyjnym ponad rok czasu nie jest zasadna i nie należy mi się żadne odszkodowanie zgodnie z ustawą o przewlekłości postępowań sądowych. Podnoszę, że koperty pism, na które nie miałem żadnego awiza, były oznakowane, że były awizowane. Mało tego, już zauważyłem, że na kopertach znajdują się adnotacje chyba listonosza, że jest awizowany 22 listopada, a na drugim, że awizowano 24 listopada. Pisma odebrałem bez żadnego awiza 29 listopada. Nie ma żadnych wątpliwości, chyba nie jestem już gołosłowny, jak to zarzucają mi niektórzy sędziowie, prokuratorzy, pseudo prokuratorzy i sędziowie, że jestem gołosłowny. Nie ulega żadnej kwestii, że awizowanie jest to najsłabsze ogniwo w procesie przekazywania korespondencji urzędowej przez Polską Pocztę. W tej chwili również pragnę poinformować, że ruszyła sprawę Kolejnego ohydnego działania Poczty Polskiej wobec innych osób, pani Anny Kaszkowiak, która poinformowała mnie o wysłaniu przesyłki poleconej. Nie miałem żadnego awiza. Przesyłka została zwrócona i pokrzywdzona została obarczona kosztami wysyłki, jak i odbioru na sumę 85 zł. W tej chwili sprawa się toczy, złożone już jest zawiadomienie oraz w dniu dzisiejszym, 30 listopada, złożyłem pismo, skargę do prezesa Urzędu Komunikacji Elektronicznej, który to, a właściwie w jego imieniu, Agnieszka Bambrowska dopuściła się pomówienia, że adresat nie podjął przesyłki pomimo właściwego awizowania. Podnoszę, sprawa jest bardzo oczywista. O przesyłce nadesłanymi, czyli wysłanymi Pocztą Polską przez panią Anię wiedziałem, czekałem, awiza nie było, zatem nie ma podstaw, by zarzucić mi złą wolę i niechęć przy odbiorze przesyłki w przypadku, gdybym miał takowe awizo. Ewidentne kłamstwa, matactwa, przekręty, manipulacje Poczty Polskiej, urzędników Poczty Polskiej, prokuratorów i sędziów są tak oczywiste jak niebo na bezchmurnym niebie ze słońcem świecącym nam prosto w twarz. To państwo, ten wymiar sprawiedliwości obecny to jedno wielkie szambo, kloaka kłamstw, matactw, manipulacji, bezprawia. Brzydzę się takim stanem rzeczy, brzydząc się kłamstwem wszelakim, kłamstwami, pomówieniami. Nie chcę nikogo w ten sposób znieważać, ale sami sobie pozwalają i plują na własną twarz.